I oto jest A E R Memories of Old. Gra teoretycznie jest na temat takiej jakiejś dziewczyny, Pocahontas, plemiennej jakiejś dziewczyny, której plemię po prostu posiadło taką umiejętność zmieniania się w zwierzęta czy tam ptaki. I ona też ma taką umiejętność i chodzi o to, żeby po prostu pomagać swojej wiosce przetrwać, e, zbierając surowce i odkrywać jakieś technologie i starożytne budynki, historie i tak dalej. Więc o tym będzie ta dzisiejsza gra. Gdyby gra była za głośno, to proszę o informację. No to co, zaczynamy. Przed wielkim podziałem świat wyglądał zupełnie inaczej niż teraz. Ziemia stanowiła jedność, nie było podniebnych wysp, a wśród nas żyli starożytni. To są starożytni. Właśnie oni wznieśli wielkie budowle, pośród nich trzy świątynie na naszej krainie bogów. Podczas swojej wyprawy odwiedzisz je wszystkie. Okej. Coś się jednak zmieniło. W jakiś sposób starożytni spowodowali wielki podział, rozbili świat na kawałki, a nam zostały tylko podniebne wyspy. Kapłanka Kara modliła się przy latarni i odkryła prawdy, które pomogą nam przetrwać katastrofę. Każdy pielgrzym zaczyna swą podróż od wizyty w kapliczce Kara. Wejdź więc do środka i ja poczekam tutaj. No to wchodzę. Skok. Standardowo. No, ten dźwięk to jest... Powiem wam...
Tabliczka jest bardzo zniszczona, część tekstu jest nieczytelna. W krainie bogów były trzy w trzech domach śpiący w wiecznym, w wiecznym niebie. Okej. Ciekawe, czy coś się zbiera, jakieś znajdźki? Głośno, ściszyłem trochę, teraz nie jest lepiej? Ajajaj. Jeszcze ściszyć? Mogę ściszyć. No bo teraz nie było za cicho. Okej, myślę, że będzie okej. W miarę. Teraz. W razie co, to dawajcie znać. Dostosujemy. Wspomnienie światła w naszym sercu lśni imieniem Kara. Jeśli latarnia prowadziła i chroniła nas, gdy świat się rozpadł, a my staliśmy się e, podobnymi ludźmi. Jej latarnia. Latarnia Kara? To to ta kara. Kara boska. Wiewiórka. Gdzie znajdźka? Nie ma. Okej. Na razie ogólnie gra przypomina bardzo właśnie produkcje te, które grałem wcześniej, czyli Fe albo Sea of Solitude. Um, natomiast Sterowanie jeszcze jest w miarę, powiedzmy, kamera. Ta dziewczyna tak nie do końca słucha wszystkiego, co bym chciał, bo może nie w takim tempie. Ale to jest chyba kwestia przyzwyczajenia. Na pewno jest śmieszna animacja tego biegania, no bo tak jakby bardzo powoli rusza nogami, chociaż niby to jest bieg. A może mi się tylko tak wydaje. Wejdź do sali pamięci, gdzie śpi światło kara. Za jej życie nigdy nie gasło. Zadaj pytanie może zabłyśnie w odpowiedzi. Okej, tak zrobimy. Bunny hopy. O, wow. Dobry soczek. O, światło kara dostałem. Ło. Całe szczęście, bo tu ciemno jak w dupie. Where the fuck I am? Co to jest? Transformers? Bo gry pomyliłem. Decepticon jakiś. Wow. The fuck is this? Coś jest z tyłu, jakaś znajdźka, nie? Mi się coś stanie, jak za długo to zostanę? Zawali się na łeb? Gdzie mam wejść? Tędy? Wow, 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 wow. Wow. Yo. A, spadłem. Co za beczki? Z winem? Z piwem? Łyżki? A, rwąca rzeko. A, wszystko się wali. Co? Mam nadzieję, że latanie będzie się palić wystarczająco długo, aby wskazać drogę młodej pielgrzymce. Tak, ja też mam taką nadzieję. <laughs> Ja jestem tą pielgrzymką. A.
Holy fuck. Uciekaj. Eee... U. Przyszedłem wstęp. Jakiś achievement dostałem. O, dziadek. Tak on ci nie jest? Bogom dzięki. Co się stało w kapliczce? Przeraziłem się, gdy jaskinia się zawaliła. Czy to latarnia? Ciekawe. To starożytny artefakt nazywany światłem Kara. Z jakiegoś powodu świeci dla ciebie. Od wielu pokoleń nic podobnego się nie wydarzyło. Lepiej go teraz schowaj, zostanę tu i przyjrzę się kapliczce. <laughs> Czemu tu się przyglądać? Tu jest zawalisko. Tylko znowu sobie pielgrzymkę. Przy latarni leży... Przy latarni leży wieś? Podążasz za latawcami i z pewnością tam dotrzesz. Na miejscu porozmawiaj z Dainą. Ona pokieruje cię dalej. Mogę już latać? Holy shit. Holy shit. Oh yeah! Ała. Czekaj. Machaj? O, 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 o! O! A! Hola fuck! Latam. Wow. Oh yeah. Ja muszę oś odwrócić na joysticku, ale... Yo! Tak się lata. Wow. Ostre. Yep. Coś dla mnie. A jak się przenieść z powrotem? Pewnie trzeba A nacisnąć, nie? A! A zabije się z takiej wysokości? Ugh! Nie. <laughs> Myślałem, że na łeb padnę. Przychylę w lewo, w prawo, L T, L. Aha. Zaraz. Oj. Swobodna kamera. Aha, dobra. Czaję, czaję. Resetuj kamerę. O.
Nice. Wow. Wow. Dobra. Idziemy jakieś misje robić, nie? Się czegoś szuka, to co, co ja robię? Kontynuować pielgrzymkę, ale dokąd? Mam zaznaczone? Zobaczymy, co to jest za budowla tutaj. Co to? Ptaszeczek! Jakieś papuszki. O, latawiec. To o tym mówi dziadek. O. Co, mam podążać z latawcami? No dobra. Ale muszę zmienić sterowanie jednak. No, tak o zrobimy. To powinno być dobrze. O, teraz jest elegancko. Okej, za latawcami. Gdzie kolejny latawiec? Tutaj. O, to wioska. Ojej. Wow. Ja zmieniłem osie teraz. <laughs> Muszę przyzwyczaić.
Hop. O, ktoś tu mieszka. Siema.
Yo.
Jo! Miło ci widzieć, Auk. Co, co to był za hałas? Co? Nic ci nie jest? Nazywam się John. Z Dainą opiekujemy się latarnią. Tam w krainie bogów było spokojnie, nie jest to łatwe zadanie. Zważywszy na wszystkie te stare ruiny, inne cuda. Gdy rodziła się Erin, nie mam już tyle czasu na włóczęgę, ale nie przeszkadza mi to. Czuję się mała. Czuję, że mała tęskni do jakiejś przygody. Mhm. Ojciec jest dumny, tak? Że, że się narażać będzie. A jeśli masz czas, polecam wybrać się nad wodospad Pieśni Wiatru. Skorzystam. Kiedy świat był jeszcze w jednym kawałku, duch wody czesała tam włosy nad strumieniem. Wiatr tulił swym głosem jej palące pukle, aż połączyły się z chmurami. Tak narodziła się tęcza. Lol. A, nie widziałem jej tam, ale podob, podoba mi się ta legenda. Aby dotrzeć do wodospadu, leć na północ. I dalej przez chmury. U, przez chmury. Nice. Ty jesteś Diana?
Hmm.
W początku nauk nazywasz się Auk, prawda? Słyszeliśmy jakiś hałas w kapliczce Kara. Dobrze ci się nic nie stało. Jestem Diana. Dina. Witaj w moich progach. Dawno nie odwiedził nas żaden pielgrzym. Ostatnio chyba twój mentor, Medwin. Ten dziadek? Wtedy pomogli nam moi rodzice. Teraz ja, John i nasza córka Erin może pomożemy tobie. Jeśli kiedykolwiek zabłądzisz, wróć do nas. Pomożemy ci, jak tylko będziemy mogli. Każdy, każda pielgrzymka łączy się z odwiedzinami trzech świątyń w krainie bogów. Dawno temu po wielkim podziale Kara zabarykadowała wejście do świątyni. W pobliżu każdej świątyni na ziemi znajduje się symbol. Tam się spotykamy i składamy hołd duchom. Też powinieneś to zrobić. Święte słowa spływają na tych, który, którzy pochodzą, podchodzą do, z otwartym umysłem. Sanktuarium Spokojnej Fali jest e, najbliżej na, na północny zachód. Okej, dzięki. A ty jesteś ich dzieckiem. <laughs> Tak, mam na imię Auk. Co się stało? Widziałaś jakieś duchy? Trochę widziałam w świątyni Kara. Widmowe zwierzęta? Nie. To znaczy, że mogę je zobaczyć. Skarby tajemnica? Mam nadzieję, że wkrótce. Też chcesz wyruszyć na wyprawę? Nie spodziewałem, że utknąłeś na tej wyspie? No, zgaduję, że nie jestem super wysoką postacią, a ty masz połowę mojego wzrostu, więc może jeszcze jesteś za mała, żeby gdzieś wyruszać na wyprawę.
Czasem wyruszasz na przykład z rodzicami, ale to nadal przy... Zajechać w takie odjechane miejsce <laughs> na północy. Padł tam śnieg. Jakiego ty języka używasz, odjechane miejsce, ty? Myślałem, że to jest jakieś plemię, coś tego tutaj <laughs> odjechane. Taki ogromny posąg. Trochę okruszony, nadal świetny. Nazywam się Erin, nie zapomnij. Ja mam zapamiętać, może są ważne te wszystkie imiona. Każdy takim przypomina, jak się nazywa. A ten to jest jakiś Jacek, nie? Jacek, Diana. A to Jerin. Dobrze mówię, Jack był? Dina? Jerin? Nie pamiętam, to był Jack? O, stoi na głowie, pa. Mięśnie karku. Lol. Gdzie ta owca jest? Co to? Malowidło. Więc tu nie ma nigdzie jakby yy, zaznaczonych jakby gdzie to tam lecieć mam, gdzie powinienem być. Tylko jolo, tak? Południe, północ. Ale zobaczymy najpierw tu. Co to jest? Sprawdź. Gdzie być latarnia? Póki co nie działa, wrócę tu później. A, i tutaj mamy pewnie te trzy świątynie i trzeba je aktywować coś tam w tych świątyniach. Czy one wskazują, gdzie świątynia leży? Dana? Na północ. No dobra. Spróbujemy. O! Owiece. Idę. Chodź tu. Chodź tu. Aba, ba, ba, ba. Aba, ba, ba. Hmm. <gasps> Małe owieczki! Chodźcie tu, kurwa. A! Kochają mnie! Mama? Jej! Uff. Jestem mamę teraz. O, jaskinia. Idziecie ze mną? Chodźcie, come to mama. Gdzie można was zaprowadzić?
Gdzie najbliższa rzeźnia? Będą dobre kotleciki. No zginął ze mną. Zobaczymy co w jaskini. Ale powinienem te symbole zapamiętać. Lol, dobra. Strasznie długo wczytuję, chyba słabo zoptymizowana ta gra jest. Okej. W innych językach? Medwin będzie wiedział? Aha, okej. Ale Medwin jest daleko. To to jest tylko takie przejście? I tu wychodzę z drugiej strony. Muszę zobaczyć te symbole, bo znowu jakaś lipa będzie, znajdę jaskinię i wejdę, bo... A w sumie i tak wejdę. Za różnica. Dobra, trzeba gdzieś dalej polecieć. Ła! Lecimy na północ. To w ogóle coś jest? Yo, tam jeszcze są wyspy. O, shit. To to są chmury, tak? Ej, to spora ta mapa. Czekaj, poszukam. O. Może to jest świątynia. A wiatrzek nie ma. Jakieś światło widzę. Teraz tu zawitam. Mogę pływać? Co to za foka? I co to się dzieje? Co ja tu robię? To tylko taka ozdoba, czy coś mogę zrobić tutaj? O, yo! Zapomniałem przecież, że latarnię mogę wyciągać. A, tu mogę coś zrobić. Użyj. O. Snap!
I co teraz? Gaszę. I są trzy takie chyba, nie? To też jest. Słoneczko, księżyc i co będzie jeszcze? Okej, chyba to wszystko. Otworzyłem drzwi do świątyni. Zanim tu wejdę, to jeszcze rozejrzę się po okolicy. Więc nie ma za bardzo. Okej, to wchodzimy do środka chyba. Wow. I wrócimy tam. Łup.